Strefa euro.
To Strefa Euro na antenie Radia PiN. Marcin Łukasik, witam w drugiej odsłonie. Przypomnę, mówimy dziś o pomyśle wypuszczania przez kraje strefy euro wspólnych euroobligacji. Gościem strefy euro jest Olaf Kowalski, ekonomista Krajowego Związku Banków Spółdzielczych. Dobry wieczór ponownie.
Dobry wieczór.
Przeciwnicy euroobligacji mówią, że byłaby to nagroda dla krajów szwankujących, a jednocześnie kara dla krajów w dobrej sytuacji, takich jak Niemcy. Z kolei zwolennicy mówią, że jest to jedyny sposób, aby wyciągnąć kraje Eurolandu z recesji. Pan by się ku której wersji skłaniał?
Znaczy pamiętajmy, że bycie Europejczykiem jest bardzo fajne w momencie, kiedy nic to nie kosztuje. Natomiast w momencie, kiedy wymaga poświęcenia i europejskiej tożsamości,
Europejczykiem czy członkiem Eurolandu?
no dobrze, możemy się skoncentrować jako członkiem Eurolandu. Natomiast naturalnym zjawiskiem jest to, że jeśli umawiamy się, że działamy jako wspólnota, to ten bogatszy, ten silniejszy pomaga temu biedniejszemu i słabszemu. Także wydaje mi się, że właśnie w tym momencie następuje taka prawdziwa weryfikacja, czy działamy jako wspólnota, czy też nie działamy jako wspólnota.
Innymi słowy, euroobligacje to dobry pomysł, ale czy to nie byłoby tak, że taka pewnego rodzaju pomoc i wzięcie na siebie większych obciążeń przez te kraje lepiej sytuowane nie rozleniwiłoby niektóre państwa, aby uzdrawiać finanse publiczne?
Znaczy to, że do pomysłu euroobligacji, do samej euroobligacji nie dojdzie przed tym, nim nie będzie gruntownych reform w państwach, szczególnie tych, w których deficyt jest dość znaczny, jakby powinno zabezpieczyć w ogóle formułę taką, w której będzie dochodziło do sytuacji, gdzie państwa będą próbowały wykorzystywać tych silniejszych czy tych bogatszych. Także wydaje mi się, że najpierw zostaną wprowadzone głębokie reformy, zostaną wprowadzone nowe struktury w Unii Europejskiej, które będą jakby nadzorowały budżety państw i dopiero następnym krokiem mogą być euroobligacje.
Prace wokół takich projektów trwają, chociażby można tu wspomnieć o sześciopaku gospodarczym dotyczącym zarządzania gospodarczego. Innymi słowy, gdyby stworzyć te podstawy, można wykluczyć taką możliwość, którą podnoszą Niemcy, czyli główny przeciwnik euroobligacji, że w sytuacji ich stworzenia tak naprawdę zostaną podniesione koszty ich obsługi długu.
Wydaje się, że Niemcy aktualnie po prostu pokazują swoją siłę i chcą mieć ostatnie po prostu tutaj zdanie w tej sprawie.
Czyli nie jest to troszkę jakiś faktyczny problem związany z gospodarką, czyli bardziej polityka?
Znaczy euroobligacje i tak nie mają możliwości być wprowadzone w krótkim terminie. Najpierw i tak, jeśli miało dochodzić do tych dwóch pierwszych wariantów, by to tak jak tu wcześniej zostało wspomniane, musiało dojść do zmiany w traktacie. Natomiast ta ostatnia opcja, która nie wymaga zmiany traktatu, jest realna i wydaje się, że ona jest korzystna, czyli również opcja, w której są emitowane euroobligacje, natomiast Każde państwo odpowiada w wielkości do swojego zadłużenia.
No to wybierzmy się wobec tego w taką podróż w czasie, stwórzmy pewną futurospekcję. Mamy pewne podstawy, kraje wypuszczają euroobligacje. Byliby na nie chętni? Jeżeli ostatnia sprzedaż euroobligacji niemieckich pokazała, że nawet tak solidna gospodarka nie ma zaufania.
Znaczy pamiętajmy, że w momencie, gdyby doszło do zmian w traktacie i na przykład doszłoby do emisji euroobligacji, tych z wariantu, w którym 60% stanowi wspólna euroobligacja 17 strefy euro, a pozostałe 40% jest zachowana jakby obligacja danego państwa. Pogodzilibyśmy jakby dwie formy. Niemcy mogliby emitować obligacje swoje niemieckie, a oprócz tego dawaliby też rating dla obligacji wspólnych.
A co wypuszczenie euroobligacji oznacza dla Polski?
Aktualnie
Dla polskich obligacji i generalnie dla sytuacji Polski jako kraju, który nie należy do Eurolandu.
Znaczy w naszym przypadku by to się nie zmieniło, bo dotyczy to 17 ze strefy euro, ale oczywiście jakbyśmy już byli członkiem strefy euro, miałoby to kolosalne znaczenie, ponieważ prawdopodobnie zmieniłaby się w ogóle struktura zarządzania budżetem państwa i w takich warunkach by to było dla nas pewnym zabezpieczeniem i uważam, że szczególnie dotyczy to tych państw, które są słabsze, jeśli chodzi o deficyt, jeśli chodzi o ich budżety i posiadają większy deficyt. Jest konieczna pomoc państw bogatszych.
Dziękuję. Olaf Kowalski, ekonomista Krajowego Związku Banków Spółdzielczych, był gościem Strefy Euro.
Dziękuję bardzo.
Strefa Euro. Program współfinansowany przez Parlament Europejski.